Pani, jo tako staro jeszcze muszę łopatować. Płakać mi się chce. Całe lato drabloj, a całą zimę łopatę w gości trzymaj. Trzeba ino łopatować. Jeszcze nam kazują chodniki ładkidować, się wykształciły za nasze pieniądze, a teraz jeszcze nam starym dziadom kazują chodniki ładkidować, zamiast oni mają tu robić. Idzie straż miejska. Mandat! Mandat!
A proszę powiedzieć, czy w ogóle konsultowano z wami fakt przedłużenia koncesji firmie?
Jeszcze gdy chodziłem do podstawówki, to był tam taki Paweł i ja jechałem na rowerze i go spotkałem i potem jeszcze pojechałem do Biedronki na lody i po drodze do domu wtedy jeszcze już do domu pojechałem.
Rozumiem, czy skonsultowano z państwem
Jak mówią nam mieszkańcy pechowej kamienicy, piorun w budynek uderzył tuż nad ranem.
Proszę powiedzieć, co tutaj się stało?
No i piorun nie będę mówił jak.
No to jeszcze raz, co się stało?
Tak się wystraszyłem, że hej. Ja mówię, Matko Bosko, mówię, co to się stanęło?
Ja będę trzymał, ja będę trzymał.
Bana!
Co się tutaj dzieje?
Tak?
Co tutaj robicie?
Tutaj? Bagno.
A co wy tu robicie?
Co? My tego. Miał kurde. Co? To.
To jest, to na Chleb się zarabią.
tego. No.
Na chleb tak zarabiacie?
Tak jest. Tak jest. No.
Ciężka tu jest praca?
Tak jest, tak jest. Pan...
Daj mi tu, ja będę Ci.
tutaj, tutaj.
No. Wszystkie pierdolenie tam, pierdolimy się, dupcymi się, gołe pizda chodzimy. Okresy tam się leją z pizdy babą. O.
Chcieliśmy pana zapytać, czy pan wybiera się na wybory samorządowe.
Ja tu pierdolę i te wybory, kurwa.
W mieście spędziłem wakacje.
A co pan robił tutaj w mieście?
Na ogródku głównie swoim pracowałem, książki czytałem, <clears throat> zaległości tak w lekturach nadrabiałem, takie tam.
A rozumiem, że później do szkoły pan jeszcze wraca, tak?
Tak, wracam jeszcze.
Czy naładowane są bateryjki przed szkołą?
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Aha. Czyli za krótko jednak te wakacje.
A może za długo właśnie.
Za długo.
A dla kogo będzie pani głosowała?
No na pewno nie na Kaczora. Nie ma bata. Ja na Face bym go nie zaprosiła. Jemu tylko Hoffman statusy lajkuje. Wychodzi z kotem na smyczy, jak jest melanż i popały dzwoni. Jak ja mogę porównywać Jarka z Tuskiem? To tak jakbym porównywała Tediego z Ostrym. Mówi, że reprezentuje biedę. A rano wstaje przed lustrem i mówi, jestem Bogiem.
Tylko wyobraź to sobie.
Super partia ma flow, a PiS ma tylko low. Ty, synku, podbijasz na wybory.
Oczywiście.
Żółwik.
Co pan sądzi o formie dzisiejszego polskiego kina?
No nie tak miało być. Nie wiem, czy pan wie, że ja w Titanicu miałem zagrać, ale nie zagrałem.
Nie wiedziałem.
Książę Michał się wykichał, wypierniczył się władca pomazaniec i nie ma odbudowy świątyni i pochwycenia. A Bolek Paliwoda mnie zostawił. Upadłem w onanizm i pornografię i się rozwaliłem. I się niefortunnie wywaliłem. A nie tak miało być. Miało być tysiącletnie Królestwo Chrystusa, przebudzenie. Ja miałem być 44. prezydentem Stanów i mam największą schizofrenię. Miałem być 44. prezydentem Stanów Zjednoczonych. Grom miał otoczyć WT Center, czwarty samolot miał być uwalony. A Jaruzelski, jak dostał objawienie 11 października w 1993 roku, dostał kamieniem i Bóg zaczął mu objawiać 11 rozdział Izajasza, 11 rozdział Apokalipsy, to zamiast baran zatrzymać kurwa księcia Michała, władcę pomazańca, to się modlą za księcia Michała, władcę pomazańca. Zamiast przyjść z objawieniem, że już szyfry naparzały o zamachu z 11, Jaruzelski wiedział o zamachu z 11 września. Jaruzelski wiedział. Jaruzelski wiedział. 11 Bóg mu zaczął to objawiać.
A masz jakieś takie rady dla tych, którzy chcą się opalić, żeby mieć taki ładny kolor?
No, najlepiej to bym proponował olejek do opalania, taki przeciw udrażniają skór, bo jak się nie posmaruje olejkiem, to można skórę po prostu urazić, przerazić.
Czym się różni lesbijka od pedała?
To są dwa ciała stosujące się między efektami elektrojądrowymi, które działają na skutek promieni energozdrowotnych, a w skład nich wchodzą kobieta, płeć żeńska, mężczyzna, płeć męska. Są to dwie siły atakujące te ciała krążące wokół siebie danego krążownika ciał w sferze.
Ale jakoś trudno mi sobie to wyobrazić w ogóle.
No, proszę pana, jakby mnie dali na studia zaoczne albo wyższe, wszystko bym wypowiedział, wszystko, nawet ja bym tam był nauczycielem. To jest po prostu taka szkoła, takie studia, że ja bym tam był nauczycielem, to bym normalnie...
Ale to jaka by była twoja taka wymarzona szkoła?
No, studia wyższe, po prostu wyższa szkoła turystyki i zarządzania albo marketingu.
No z jakiej racji z telewizji kablowej? Przecież wy macie tu nie być, bo wy kłamiecie. Wy kłamiecie. Proszę to skasować. Was tu nie potrzeba. My nie potrzebujemy was tu, żebyście kłamali. My chcemy ludzi normalnie modlących się i uczciwych. I niech nagrają, niech wiedzą, co ludzie myślą o nich. Jak można tak? Kłamstwo, bezczelność. Wszystkie tak. Nie mamy polskich mediów, bo chcecie nas tutaj nie pokazać prawdy, tylko chcecie kłamać. Wy kłamcy wstrętni wy. Idźcie stąd, bo my was nie chcemy tu.
Czy obchodzi pan walentynki?
Nie, nie obchodzę. Jestem taki zabiegany. Mam mało czasu po prostu.
A uważa pan, że to jest święto, które warto obchodzić, czy też jest to komercyjny wymysł i ignorujemy je?
Ja właściwie jestem ani na nie, ani na tak. Po prostu toleruję i nie mam nic przeciw.
Okej, dziękuję bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.